Dzień dobry. Miło mi gościć na Waszych ekranach. Już siadam. Witam serdecznie, kochani. Z tej strony Wasza Ruzi Ruxn z nowym pomysłem. Mam nadzieję, że się spodoba. Co chcę Wam przekazać w najbliższym czasie? Myślę, że w ciągu dwóch tygodni się wyrobię. Wchodzimy w nowy rok numerologiczny dwa tysiące dwudziesty, co daje nam wibrację cztery. I w związku z tym pomyślałam, że dla każdej wibracji numerologicznej nakręcę jeden film, co możemy spodziewać się właśnie w tym roku dwa tysiące dwudziestym, o naszych możliwościach, o tym, co może się wydarzyć, czemu możemy zapobiec. Mam nadzieję, że cykl ten film, tych filmów się Wam spodoba. No, czym jest numerologia? Oprócz tego, że jest moją pasją, kocham numerologię. Jak wiecie, jestem numerologiem, pracuję z kartami anielskimi i e, kocham reiki. Jestem mistrzem reiki, prowadzę te, też kursy, szkolenia i przede wszystkim warsztaty anielskie, numerologiczne, runiczne, no i oczywiście reiki. A wracając do tego pomysłu, chciałabym powiedzieć Wam, że numerologia jest bardzo istotną wiedzą sięgającą jeszcze cywilizacji chaldejskiej. Każdy człowiek przyszedł na ten świat zgodnie z przeznaczonym mu planem. I pod wpływem tych wibracji w konkretnym miejscu, w konkretnej rodzinie i przyjął też na siebie pewne karmy i w liczbach zawarte jest wszystko. Liczby to tak zwany klucz i dzięki tym liczbom my możemy wiedzieć, jakie są nasze wyzwania, jakie są punkty zwrotne w naszym życiu, czego możemy się spodziewać, na co mamy wpływ, co możemy zmienić, co do nas idzie, jak sobie z tym poradzić. I o tym właśnie jest ten film. Zrobię to tak, kochani, że mam przygotowane notatki, ale dla każdej liczby numerologicznej będą również rozdania z kart. Runy, jedna runa na ten nadchodzący rok dla każdego z Was, Dobry tarot, czego możemy się spodziewać w finansach, w uczuciach i w ogólnej energii też zdrowia. I oczywiście przesłania anielskie, bo nie byłabym sobą, gdybym tego nie zrobiła, tak? E, dobrze, o tym powiedziałam. E, wiecie dobrze, że wszystko zostało stworzone przez wielką inteligencję tak, tak zaplanowane, to jest tak perfekcyjne dzieło i tak kolosalne, e, ale my jako ludzie e, odczuwamy potrzebę poznania siebie i zagłębienia tej wiedzy e, i odkrycia swojego miejsca w tym boskim planie. I mamy do tego właśnie narzędzia i między innymi to jest numerologia. Wiecie, jak obliczyć, jaką wibracją jesteście, to jeszcze dla tych, którzy nie wiedzą. Czyli dodajemy dzień do miesiąca, do roku i sumujemy wibracji mistrzowskich jedenaście, dwadzieścia dwa, trzydzieści trzy, czterdzieści cztery. Nie sumujemy. Jeżeli urodziliśmy się pierwszego lutego dwa tysiące drugiego, wybrałam taką łatwą datę, żeby mogła to teraz wyliczyć w głowie, czyli dwa, czy pierwszego, pierwszy, czyli jeden, dodać dwa, mamy trzy, no dwa tysiące drugi to jest cztery, czyli trzy dodać cztery jest siedem. Jesteśmy siódemką numerologiczną i do tej siódemki numerologicznej dodajemy aktualny rok, a ponieważ już trwa wibracyjnie rok dwa tysiące dwudziesty, czyli czwórka, ponieważ właśnie od końca września do następnego września, do następnego nowy w dwa tysiące dwudziestym jesteśmy już w wibracji liczby numer cztery. I e, teraz ta czwórka, ten rok dwa tysiące dwudziesty będzie na nas oddziaływać. Przede wszystkim, co to oznacza? Czwórka, czyli jak się domyślacie, praca, jeszcze raz praca, rok pracy. Co ja sobie tutaj ponotowałam? Dobrze, będziemy teraz mówić, z czym możemy się spotkać w tym roku, bo mieliśmy ten rok dwa tysiące dziewiętnasty, on był taki wesoły, wibracja trzy, dobre jedzenie, zabawa, towarzyskość, nowe kontakty, a tu wibracja cztery, to nie ma czasu na lenistwo, to jest stabilizacja, to jest materia, to jest ciężka praca, często będziemy się czuć ograniczeni albo nie będziemy mieli czasu na wypoczynek, ale to też rodzina i budowanie rodzinności, miłość. Um, to jest solidny, pracowity rok, ale jeżeli dacie mu podstawy, takie podwaliny, będzie owocował w następnych latach stabilizacją i wzrostem.
Teraz trzeba będzie wytrwale i trwale budować fundamenty właśnie tego, co będziemy rozpoczynać w kolejnych latach. To jest też dobry rok na inwestycje. Możecie na przykład inwestować na pewno w dom, w nieruchomości, zmieniać na przykład wystrój wnętrza albo zajmować się ogólnie czymś, co jest upiększanie, nieruchomość, kupowanie, dom. To będzie bardzo korzystny czas na to. Teraz pomyślałam, że abyście wiedzieli, że to dotyczy wszystkich. To dotyczy nas wszystkich, bo dla każdego z nas to jest ten rok czwarty stabilizacji, dobrego budowania, powagi, odpowiedzialności. I skoncentrujcie się również na sprawach miłości, rodzinnych związków, bo to jest dobry na to czas. Ale czasami możecie czuć, że życie Was ogranicza i że to się ogranicza do pracy i do, i do, i do domu. Jaka rada na ten rok numerologiczny? Ten rok nauczy nas systematyczności w działaniu, odpowiedzialności i staranności, dobre inwestycje w przyszłość należy robić, zwłaszcza w nieruchomościach, tak jak już wspominałam, ale nie popadać w rutynę i nie być też pazernym i nie blokować się, kochani. No dobrze. I teraz yy, przejdę do dalszej koncepcji tego mojego planu. W poszczególnych filmach będę omawiać dla Was, dla każdej wibracji, jak również dla wibracji mistrzowskich, co to będzie w tym roku się dla Was działo, jakie będą korzyści, co do Was idzie. I będę pracować również z kartami runicznymi i dobrym tarotem i oczywiście aniołami. Jeżeli podoba się Wam ten pomysł, proszę o lajki i subskrypcje. Ja też już na wstępie zaproszę Was do pola, porad numerologicznych. Jeżeli ktoś ma ochotę na poradę indywidualną, jakie możliwości będą dla Was w roku dwa tysiące dwudziestym, zapraszam oczywiście do kontaktu. Telefon i adres mailowy jest pod filmem. I tu jeszcze mała dygresja, kochani. Bardzo ważne również są tak zwane lata własne. Więc obejrzycie sobie poszczególne filmy dla wibracji numerologicznych, tak? Ale jeszcze dalej chciałabym zaznaczyć, że bardzo ważne jest, abyście wiedzieli, że są tak zwane lata własne. I czym to się różni? Te lata osobiste już opowiedziałam. Lata osobiste, czyli sumujemy wszystkie liczby w naszej dacie urodzenia. Dzień, miesiąc i rok. Podsumowujemy do liczby jeden, jednej, jednocyfrowej, czyli jedynka, dwójka, trójka, czwórka, piątka, szóstka, siódemka, ósemka, dziewiątka, stop, bo jeżeli wychodzi Wam jedenastka, to jesteście jedenastką numerologiczną, dwadzieścia dwa, dwudziestką dwójką numerologiczną, potem trzydzieści trzy i czterdzieści cztery. Tak? To jest jasne. Ale zobaczcie, macie dzień i miesiąc urodzenia i to też jest bardzo ważne. To mówi o wyzwaniach, to mówi o waszej karmie, ale to innym razem, nie teraz o tym ten film. Natomiast lata własne, to co pragnie wasza dusza, to co jest w waszym sercu, dzień dodać miesiąc dodajemy, czyli w moim przypadku dwudziesty pierwszy szósty, czyli dwa plus jeden dodać sześć, to jest dziewiątka. No ja mam wyzwanie, dziewiątkę, liczbę duchową, duchowość, jeszcze raz duchowość i nauczanie o duchowości, co czynię. I do tej dziewiątki dodajecie rok, no właśnie, który nadejdzie, ten dwa tysiące dwudziesty, czyli cztery, czyli u mnie dziewięć dodać cztery, czyli moje wyzwanie, tak jak gdyby mojej duszy w ten rok numerologiczny, te lata własne, to mam trójkę. Ja jestem jedenastką numerologiczną, czyli jedenaście dodaję do cztery, czyli tutaj wchodzę zewnętrznie w sześć. Lata osobiste to sześć, lata własne to trzy. I co doradzam? Możecie sobie obejrzeć film dla poszczególnych oczywiście wyzwań, czyli dla jedenastki będzie to szósty, tak, rok. Dla jedynki, jeden dodać cztery, to jest piąty rok osobisty. Ja to będę opisywać w poszczególnych filmach, ale można też obejrzeć i zachęcam. Na przykład proszę sobie, ja sobie obejrzę jeszcze film trzy, ponieważ jestem w roku własnym trzecim. Ogólnie, jeżeli ja robię portrety numerologiczne już osobiste, każdej wibracji, biorę pod uwagę rok i własny, i lata osobiste. A czym to się różni? Lata osobiste, kochani, to to, co idzie z zewnątrz. I na to czasami nie mamy wpływu, bo to i tak do nas idzie. No mamy i nie mamy, ale um, to ten rok wykorzystujemy. Tak jak w moim przypadku, e, ja w roku piątym, którym byłam teraz, do września dwa tysiące dziewiętnastego roku, odważyłam się wystąpić przed ekranami, bo to jest bardzo dobry rok do komunikacji, No i kanał odniósł sukces, mam nadzieję, że będzie się rozwijał dalej, no jestem tego pewna. Powiem Wam szczerze, że byłam ogromnie nieśmiałą osobą i nie lubię wystąpień publicznych. Nawet mi ta forma odpowiada, że to jest właśnie przed kamerą, a nie przed szerszym gronem osób. Nie bardzo za tym przepadam. A podobno mam dar mówienia i przekazywania tej wiedzy, więc odważyłam się i to się dokonało. Miałam bardzo dużo podróży, spędzałam czas z wieloma nietuzinkowymi ludźmi, poznawałam ludzi, podróżowałam. Rozpoczęłam też swoją drugą właściwie taką działalność, która rozrosła mi się w różnych częściach świata nawet, muszę powiedzieć. Więc piątkę wykorzystałam maksymalnie, tak? I do czego właśnie zmierzam? Te piąte lata osobiste, czyli to, co przychodzi z zewnątrz, a te własne? Tutaj byłam na pograniczu, miałam dwójkę, właściwie już przechodziłam w trójkę. Dlaczego tutaj też jest to takie skomplikowane i tu już zapraszam do konsultacji osobistych, ponieważ jeżeli ktoś urodził się na początku roku dwa tysiące dziewiętnastego, to jeszcze zdecydowanie do lat własnych dodajemy dwa tysiące dziewiętnasty rok. Ale jeżeli ktoś um, i, i przepraszam, tutaj, no widzicie, pomyliłam się, przepraszam jeszcze raz. Więc dla tych do połowy roku, czyli styczeń, styczeń, luty, marzec, kwiecień, maj, czerwiec, ludzie urodzeni w tych miesiącach dwa tysiące dziewiętnastego roku już mogą sobie dodać liczbę cztery. Ale te osoby, które nie miały jeszcze urodzin, zwłaszcza w listopadzie i w grudniu, bo teraz nagrywam ten film, jest trzeciego listopada, muszą sobie dodać jeszcze wibrację trzy lata dwa tysiące dziewiętnastego, bo jeszcze go nie przeżyły. Kochani, mam nadzieję, że Wam nie zagmatwałam, bo to jest trochę zagmatwane, dlatego do porad prywatnych konsultacji zapraszam serdecznie. Ja już tam indywidualnie w rozmowach telefonicznych, czy na Skype'a, czy przez WhatsApp wszystko tłumaczę. Ale tak, lata własne też są ważne, to co my pragniemy, bo na przykład jeżeli jesteśmy w szóstce, w, w latach własnych, to pragniemy miłości, możemy odczuwać potrzebę już, nasza dusza dorasta do związku, do miłości, do rodziny, ale jeżeli jest zewnętrznie w dwójce, no to niekoniecznie e, te marzenia się spełnią. E, dwójka, no to mogą być też problemy z innymi ludźmi, coś jeszcze do zamknięcia z przeszłości, dzieci dają znać o sobie, e, a uczymy się komunikacji e, z innymi osobami i trzeba zająć się swoim zdrowiem, zdrowiem rodziny.
No, wszystko to jest mocno skomplikowane, jeżeli to rozdzielimy, ale chcę Wam to uprościć. Po prostu lata osobiste są bardzo ważne. Obejrzyjcie sobie filmiki dla poszczególnych wibracji numerologicznych, te lata osobiste, które idą, i jeszcze posłuchajcie sobie tych, te, tego numerka, na przykład trzy albo dwa, który wychodzi Wam z liczenia dnia i miesiąca, plus dodajemy ten rok, dodajcie sobie wszyscy już czwórkę ze względu na to, że w przyszłym roku już na pewno od stycznia wszyscy będziemy jednakowo dodawać dwa tysiące dwudziesty, czyli cztery, i też będziecie wiedzieć, co Wasza dusza pragnie, jakie ma wyzwania. No więc dobrze, mam nadzieję, że wszystko dokładnie wytłumaczyłam. To jest tytułem wstępu, to jest dla wszystkich wibracji numerologicznych. Będzie kilkanaście tych filmów, na pewno dziewięć, ze względu na to, że jest właśnie dziewięć liczb numerologicznych, a potem jeszcze cztery mistrzowskie. I prawdopodobnie ja też dla tych mistrzowskich dogram, chociaż będzie się to poniekąd pokrywać, ale wibracje mistrzowskie mają wszystko spotęgowane, wzmożone i chciałabym zrobić dla Was specjalny rozkład kart, co karty chcą Wam powiedzieć, bo może coś innego na przykład będzie dla trzydzieści trzy numeru, a jednak inne przesłanie dla szósteczki, prawda? Dobrze, jeżeli jeszcze raz y, powtórzę, spodobał się Wam pomysł, proszę o lajki, subskrypcje i o komentarze. Kochani, no wchodzimy w nowy rok dwa tysiące dwudziesty, nowych możliwości. Przepiękna też era wodnika, która rozpocznie się właśnie od stycznia dwa tysiące dwudziestego roku. Wychodzimy już z surowego koziorożca, który był trzydzieści osiem lat. Już wystarczy, jesteśmy trochę zmęczeni, mamy przerobione karmy, dużo osób jest po rozstaniach, rozwody. Kochani, tego jest bardzo dużo. Ja nawet, ja wiedziałam, że tego jest dużo, ale jak ja e, robiłam Wam portrety numerologiczne, tyle osób do mnie dzwoniło, przyjechało osobiście lipiec, sierpień, e, wrzesień, nie macie pojęcia. Była to wielka e, przygoda mojego życia. Jeżeli mogłam Wam pomóc, służyć radą i wsparciem, jestem szczęśliwa. Spełnia się moje powołanie. No i cóż, radzimy dalej. Wychodźmy do szczęścia, do nowego, zmieniajmy swoje życie, sięgajmy gwiazd, rozwijajmy się, spełniajmy się, bądźmy odważni Do tego namawia nas ta nowa era wodnika. Ja Was będę zachęcać, będę Wam robić czytania numerologiczne z kart anielskich, z run, będę Wam wróżyć i e, oczywiście zapraszam też do porad prywatnych. Przede wszystkim też z serca zapraszam Was na warsztaty, e, czy to runiczne z piękną energią, Reiki, też będą warsztaty, właściwie seminaria. Powtórzymy też warsztaty anielskie, bo pytacie. Wiem, że ten warsztat zmienia Was, Wasz światopogląd, Wasze życie, z czego jestem dumna, bo będę tą pracę kontynuować. No i właściwie to chyba wszystko, co chciałam powiedzieć tytułem tego wstępu. Pozdrawiam Was ciepło i serdecznie, kochani. A więc zaczynamy. Pierwszy film będzie dla jedynki numerologicznej. I ja z pozdrowieniem i namaste, Wasza Ruzi Ruxn.